Jednym ze stowarzyszeń, które przyłącza do manifestacji, jest Wspólnota Samorządowa Miasta Radomia. Głównym organizatorem natomiast jest Stowarzyszenie Jagiellońskie. dwudziestego czwartego lipca o godzinie osiemnastej protestujący wyjdą na radomskie ulice, żeby okazać niezadowolenie wobec obecnych rządów.
Główną przyczyną, przeciwko której będziemy protestować, to są to y, takie hasła, w których y, no, skupia się cały przegląd sytuacji aktualnie w Polsce, czyli wzrastające bezrobocie, upadek służby zdrowia, pogarda dla ludzi starszych i niepełnosprawnych, wzrost podatków, degradacja oświaty i szkolnictwa w Polsce.
Zdaniem manifestujących obecne władze w kraju ograniczają wolność słowa, łamią prawa człowieka, a złodziei pozostawiają bezkarnymi. Organizatorzy manifestacji zapowiadają, że odbędzie się ona na odpowiednim poziomie.
Chcemy podkreślić też to, że mają to być to hasła kulturalne. Zastrzegliśmy na spotkaniach organizacyjnych, pan prezydent Wałek brał udział w tych spotkaniach, że nie może być wulgarności, nie może być przekleństw na transparentach, więc chcemy zamanifestować głównie te rzeczy, które dotykają prostych ludzi w Polsce.
I być może w ten sposób chcą wpłynąć na przyszłych wyborców. Manifestacja rozpocznie się pod pomnikiem Marii i Lecha Kaczyńskich przy ulicy Żeromskiego. Główną ulicą miasta protestujący przejdą w kierunku ulicy Zbrowskiego do siedziby lokalnych posłów Platformy Obywatelskiej.